Mówimy, że dzisiaj wiosna puka do naszych okien, puka do naszych domów, puka również do naszych szaf i z tej szafy można wyciągnąć dużo fantastycznych rzeczy, ale jeżeli chcielibyśmy coś nowego zakupić, żeby wyglądać stylowo i luksusowo, to dzisiaj przyszła do nas Izabela Janachowska wraz ze swoimi modelkami i pokaże parę takich cudownych wyborów i inspiracji na ten sezon.
Dzień dobry. Tak jest.
Twoje modelki Justyna, Sylwia, Natalia, Agnieszka, witamy Was serdecznie.
Właśnie wcale nie trzeba, Iza, wydać dużo pieniędzy, żeby dobrze wyglądać.
Tak.
Oczywiście zawsze zachęcamy do tego, żeby przejrzeć swoją szafę, żeby zobaczyć, co jeszcze się nada, co się nie nada, a jeżeli mamy ochotę, no to poszukajmy czegoś w dobrej cenie.
To jest podstawa. Tak, przede wszystkim ta nasza szafa jest bazą. Fajnie jest się zainspirować, zobaczyć, co w trawie piszczy, co jest w trendzie, co ewentualnie trzeba dokupić, żeby stworzyć swoje fajne, modne, wiosenne looki. No jak wiosna za oknem, no to pojawiają się kolory, ale kolory bardzo delikatne, pastelowe. W tym roku na wybiegach mam wrażenie, że królową jest absolutnie ta delikatna żółć, nazywana taką żółcią maślaną i faktycznie to jest kolor, który już pojawia się w sklepach, w sieciówkach i staje się dla nas bardzo łatwo dostępny, a też zobaczcie, że pomimo tego, że żółć wydaje się być trudnym kolorem, ona jest bardzo twarzowa, przez to, że nie jest zbyt intensywna.
I tą żółć fajnie łączyć z bielą, właśnie ze złotem.
Fajnie, bardzo fajnie. Przede wszystkim coś, co pozostało z poprzednich sezonów, to są te takie właśnie atłasowe, zwiewne spódnice. One są fajne, kobiece. Ja akurat je bardzo lubię, one fajnie się łączą zarówno z marynarką, z płaszczykiem, ze sweterkiem, więc w zależności od temperatury.
A tu mamy zwykłą bokserkę, zwykły tank top, też super, prawda?
Tak, też super. Ja w ogóle lubię połączenie żółtego i białego. W ogóle biel zawsze fajnie rozświetla, dobrze robi przy twarzy.
Ale piękny żonkil taki wiosenny. Naprawdę.
Mówi się też, że to jest taka kanarkowa żółć ładna.
Tak, ładna, <laughs> lubię ją. Co prawda mam takie poczucie, że chyba faktycznie dla dziewczyn o ciemniejszych włosach jest korzystniejsza, ale na wybiegach prezentowały się też modelki i wyglądały fenomenalnie. Więc zacznijmy teraz też jeszcze od tutaj mojej strony.
Justyny.
Proszę bardzo, co Justyna pokazuje? Jakie tu mamy trendy? Przede wszystkim wracają spodnie jeansowe, które są trochę krótsze. Mamy tutaj takie 7/8 o kroju prostym, takie trochę cygaretki, ale właśnie z jeansu, nie z tkaniny. To po prostu jest teraz bardzo modne. No i w ogóle taki trochę vibe lat 70.
I cały czas są te duże marynary.
Tak.
Są, ale one też są troszkę inne, co ci zaraz pokażę tutaj na naszym, tak, na naszym beżowym garniturze, ponieważ my mamy po pierwsze ogromny powrót garniturów, ale te garnitury, pomimo tego, co powiedziałeś, że mają duże ramiona, to one nie są sztywne, twarde, tylko są bardziej opływające, miękkie i w ogóle też teraz te garnitury bardzo modne są z takich właśnie delikatniejszych tkanin, że one nie trzymają tej swojej formy, tej takiej, tak, tej takiej rzeźby mocnej, tylko faktycznie ładnie okalają ciało.
Na Sylwii? I konstrukcji, tak? Czyli to jest taka jak trochę marynarka pożyczona od chłopaka. No wiesz, no bo patrz, opuszczone ramiona bardzo, bardzo, bardzo nisko.
Troszkę.
Bardziej lejący materiał.
Ale ja wydaje mi się, że Paulina, ty powinnaś wyjść na środek i się zaprezentować, bo ty totalnie jesteś wiosennym trendem.
Tak?
Masz piękny beż.
Nie wiem, chyba ja nie mam sieciówki.
Tylko nie z sieciówki?
Nie.
Och, no ale jest cudnie.
Od polskich projektantów. <laughs>
Pięknie. I jest piękna biel. I ty też właśnie pokazujesz, jak super łączyć garnitur z t-shirtem.
Mhm.
I to daje takiego luzu, nie?
No dobrze, ale ty powiedz mi, Damianku, to jest o modzie damskiej, ale on też chciał wyjść na wybieg.
Damian też kolor sezonu. Tak. Krótszy jeans, zobacz, on jest totalnie w trendzie.
Iza, powiedz...
Krótszy jeans i jasny kolor.
Nie, to nie jest krótszy jeans, bo jest krótszy jeans, tylko ma tak długie nogi.
On jest wysoki. Okej, dobra. Nie jesteś w trendzie, wróć.
<laughs> Ale Iza, czy ty też jesteś ubrana w zestaw z sieciówki?
Tak, jest to sieciówka i też w takim przepięknym kolorze gołębim, powiedziałabym.
Bardzo ładny.
I tutaj też mamy taki delikatny vibe lat 70., gdzie właśnie są te wszystkie takie szycia, cięcia, fajne kołnierzyki takie małe.
Mhm.
Tutaj też właśnie w koszuli mamy taki kołnierzyk troszkę do lat 70.
Ale wiesz co, tutaj wcale nie musi się aż tak dużo dziać, żeby to było z klasą, żeby to było po prostu fajne, nie?
Nawiązujący. Znaczy ja mam wrażenie, że żeby było z klasą, to im mniej się dzieje, tym lepiej.
Tak.
Jeszcze na Agnieszce chciałam pokazać też fajną rzecz, która już jest u nas kolejny sezon, czyli te takie zestawy trochę ala piżamowe, ale one też w momencie, kiedy urozmaicimy je o fajną biżuterię, o but na obcasie, zyskują takiej ogromnej elegancji.
I bardzo efektowną biżuterię jeszcze.
No właśnie o tej biżuterii mam nadzieję, że zrobimy jeszcze taki osobny odcinek już wkrótce, bo biżuteria, mam wrażenie, że była królową Fashion Weeku, królową wybiegów, faktycznie duże, okazałe kolczyki, kolie, one naprawdę robią stylizację.
Pierścienie tutaj widzę też u pań.
Tak, proszę bardzo, zobaczcie. No tu się dzieje, tu się musi dziać, bo właśnie te proste stylizacje z dużą biżuterią dają efekt wow.
No i bardzo dziękuję.
Która ci się najbardziej spodobała stylizacja? Tak z męskim okiem.
Męskim okiem najbardziej mi się... Oczywiście wszystkie, wszystkie, dziękuję Paulinko. To jest wersja oficjalna dla wszystkich pań.
Oj, taki polityczny poprawny.
Piękne. Ale nie, ja ci powiem, która. Mi się najbardziej podoba ta beżowa.
Dlaczego?
Może mu się Sylwia podoba.
O, musimy kończyć, przepraszamy Państwa,
<laughs>
Co mamy dalej w programie?
kolejny temat.
Tak,
Co mamy dalej?
Co tam dalej?
Zajrzyjmy. Przeniesiemy się do świata teatru.
tak, tam nie można niczego.
Ona by ci pomogła teraz wybrnąć z tej sytuacji.
Kto? Sylwia? <laughs>
<laughs> Nie, pani inspicjentka teatralna.
A, o tym mówisz, dobrze.
Tak.
Dziękuję paniom pięknie.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.